Wróciłem właśnie z zebrania klubu Ronina, taki klub, który robi pan Józef Orzeł i Rafał Asiemkiewicz, poświęconym tym razem pamięci zmarłego niedawno Macieja Rybińskiego, jednego z kilku najwybitniejszych felietonistów i w ogóle publicystów naszej epoki, czyli III Rzeczpospolitej. To był naprawdę wielki człowiek i przemiany, które następują, że jednak ludzie się oswajają z czymś normalnym, to jest w dużej mierze zasługa Macieja Rybińskiego. Ja zresztą załączyłem dzisiaj znaczy dałem dzisiaj na blogu, dałem tekst Macieja Rybińskiego, który przysłano mi z klubu Ronina, gdzie między innymi jest i o mnie. O mnie taki przeglądowy bardzo tekst, który przy okazji pozwoli pokazać ludziom, jak wyglądał naprawdę PRL, bo ludzie mają takie wrażenie, twierdzą, że to było takie bardzo miło, każdy miał pracę i tak dalej, jak w porządnym ustroju niewolniczym, gdzie też każdy miał pracę, a z kolei inni twierdzą, że było takie miejsce, gdzie tylko ubecy wypadali, bili, tłukli, wsadzali do więzienia, co jest też oczywiście absolutną nieprawdą. Warto przeczytać niezależnego dziennikarza, który to barwnie opisuje. W każdym razie Maciej Rybiński to był naprawdę wielki człowiek i uczciliśmy go minutą ciszy, naprawdę minutą ciszy, bo jak powiedział słusznie Józef Orzeł, jeżeli Polska ma być Polską, to minuta powinna być minutą.